Siemano, witam Was bardzo serdecznie po dłuższej, niestety, przerwie na moim kanale, dłuższej przerwie spowodowanej tym, że po prostu byłem w szpitalu. No pewne problemy zdrowotne, a które w sumie opisałem na karcie społeczności, mm, sprawiły, że niestety nie mogłem regularnie publikować, ale już wracam, jestem już dla Was i dzisiaj stworzyłem film o transferach, które już wydarzyły się dotychczas w Ekstraklasie, a dzieje się sporo, no bo oczywiście styczniowe okienko zostało otwarte. Pierwszy najważniejszy transfer to odejście Nene, czyli środkowego pomocnika z Jagiellonii Białystok, bardzo ważnego piłkarza w układance Adriana Siemieńca, dlatego że to był piłkarz, który opuścił tylko jeden mecz w sezonie mistrzowskim, zresztą też otarł się o double-double. To był naprawdę bardzo ważny piłkarz w tej drużynie, dziewięć goli, osiem asyst w sezonie mistrzowskim, zresztą też teraz zagrał w pięciu meczach Ligi Konferencji na sześć, także trzeba jakoś tego piłkarza zastąpić, a odchodzi do chińskiego Yunnan Yukun F C. Na pewno zostanie zapamiętany ze swoich świetnych strzałów z dystansu lewą nogą. Zdobył w ten sposób kilka naprawdę pięknych bramek dla Jagiellonii. Nie chciał niestety przedłużyć kontraktu, szkoda, Jadze na pewno pasowałoby ściągnąć kogoś na jego pozycję, no zwłaszcza że w sumie mogli się spodziewać tego transferu, no bo przecież był to ostatni dzwonek, żeby cokolwiek jeszcze na Portugalczyku zarobić, dlatego że jego kontrakt wygasał w czerwcu, więc czterysta tysięcy euro, które Jagiellonia zainkasowała od Chińczyków, jest moim zdaniem i tak dobrą ceną, no właśnie ze względu na to, że ten kontrakt wygasał i za pół roku Nene mógłby już sobie odejść za darmo. Co ciekawe, z Jagiellonii odszedł też Jetmir Haliti, który przybył do klubu za darmo, a Jaga jeszcze na nim zarobiła sto tysięcy euro. Raczej zapamiętam go z kilku błędów, największy chyba gdy podał piłkę we własnym polu karnym do jednego z zawodników G K S-u Katowice, co oczywiście skończyło się stratą bramki. A też pewien chichot losu jest taki, że odchodzi do Mlady Bolesław, czyli w sumie do jedynego klubu, który Jagiellonię w ogóle ograł w lidze konferencji jeden do zera. Tam właśnie Mlada wygrała i to była jedyna porażka białostoczan w tej tegorocznej edycji. A teraz czas na największy transfer ostatnich dni. Leonardo Rocha, czyli lider klasyfikacji strzelców Ekstraklasy, przechodzi z Radomiaka do Rakowa Częstochowa i o tym ruchu już mówiło się naprawdę sporo jeszcze w trakcie rundy jesiennej, dlatego że Rocha już w trakcie poprosił o to, żeby nie grać w meczu ze Śląskiem Wrocław w ostatnim meczu zamykającym tę rundę jesienną, zaległym właśnie dla Radomiaka. I oczywiście prośba została spełniona. Powiedział też o tym trener Bruno Baltazar, że było to dla niego dziwne, ale jednak do tej prośby się przekonał i Roszy po prostu nie wystawił. Radomiak wygrał, ale to w sumie nie o tym dzisiaj. W każdym razie chodzi o to, że Rocha już wcześniej był łączony z Rakowem. Teraz wydarzyła się taka sytuacja, która była właśnie niespodziewana, ponieważ gdy już przyleciał, przyjechał w sumie na testy do Częstochowy, to nagle coś w testach medycznych nie poszło najlepiej i okazało się, że na razie z tym transferem muszą się wstrzymać. I wtedy Raków stwierdził, że ruszy temat, który również był wcześniej poruszany, czyli ściągnięcie Imada Rondicia z Widzewa Łódź.
I jak na ten moment okazuje się, że Rocha przejdzie do Rakowa Częstochowa, a do tego Raków również będzie chciał powalczyć o Imada Rondicia. Nie jest to wykluczone, że obaj ci zawodnicy znajdą się w tym sezonie w Rakowie Częstochowa. Leonardo Rocha, lider klasyfikacji strzelców Ekstraklasy, jedenaście goli, Imad Rondić dziewięć, więc naprawdę Raków mocno się zbroi, jeżeli dwóch zawodników by zdobył. Natomiast my dzisiaj skupiamy się na Roszy, który właśnie został zawodnikiem Rakowa. Osobiście uważam, że Rondić jest piłkarzem bardziej wszechstronnym, więc jakoś tak bardziej widzę jego w Rakowie Częstochowa, a nie tylko wysokiego Leonardo Roszy, który będzie tam wygrywał główki. Jakoś wydaje mi się, że oczywiście Rondić też jest dobry w tym elemencie, akurat zdobywa bramki strzałami głową, ale no uważam, że jest bardziej wszechstronny, więc jakoś bardziej ten piłkarz mi się tutaj podoba, ale wiem, że Rocha ma swoje plusy, no wiadomo, strzelił co strzelił, ale również ta kwota za niego naprawdę nie jest duża. siedemset pięćdziesiąt tysięcy euro to jest kwota, którą Raków musiał wyłożyć, więc wydaje mi się, że naprawdę niezłe pieniądze jak na piłkarza, którego no, zaraz mogą sprzedać pewnie trzy albo i cztery razy drożej. A teraz plotka, która również dotyczy Rakowa Częstochowa. Ben Lederman to piłkarz, który niestety obecnie nie znajduje uznania w oczach Marka Papszuna, dlatego jest szansa, że z klubu odejdzie i właśnie po niego zgłosił się G K S Katowice, więc przeszedłby Lederman taką samą drogę jak Bartosz Nowak, który również z Rakowa przeszedł do G K S-u Katowice tego lata, ale z tego, co powiedział trener Rafał Górak, no to właśnie ich oczekiwania są bardzo różne. Jedni są na Antarktydzie, a drudzy są tutaj, gdzie my jesteśmy, więc podejrzewam, że oczekiwania finansowe są całkowicie inne. Natomiast jeśli chodzi o tego zawodnika, no to właśnie zostało mu też pół roku kontraktu, więc jeżeli Raków chce zarobić, musi go sprzedać teraz. A teraz czas na kolejny potwierdzony transfer, o którym na pewno już słyszeliście i choć nie jest z Ekstraklasy, to jest jednak z Polski, mianowicie z pierwszej ligi. Za dwa miliony euro Wiktor Bogacz odchodzi z Miedzi Legnica do New York Red Bulls i jest to rekord. Przede wszystkim oczywiście rekord tego okienka, ale także rekord pierwszej ligi, który wcześniej dzierżył Kamil Glik, który odchodził do Palermo za milion euro i to był dotychczas rekord pierwszej ligi, no ale teraz Wiktor Bogacz ten rekord pobił. I co najlepsze, dwa miliony euro to nie wszystko, bo Miedź zagwarantowała sobie zarówno bonusy, jak i procent od przyszłego transferu wychowanka Delty Warszawa. W tym roku skończy dopiero dwadzieścia jeden lat, a już latem wiadomo było, że z klubu wkrótce pewnie odejdzie, bo ofertę właśnie od New York Red Bulls też odrzucił. A słyszało się również o zainteresowaniu Juventusu, Atalanty, Augsburga, a także z Holandii i Portugalii, więc wyjazd za granicę był najbardziej prawdopodobny mimo zainteresowania także ze strony Rakowa. Na poziomie pierwszej ligi strzelił osiem goli, więc nie jest to jakaś ogromna liczba, ale akurat za nim przemawia jakość tych goli. Tutaj właśnie nie chodzi o tę liczbę, tylko właśnie o jakość i tak właśnie też tłumaczyli to działacze Miedzi Legnica, że właśnie ze względu na to zdecydowano się na jego transfer właśnie w New York Red Bulls. A teraz czas na innego Wiktora Nowaka ze Znicza Pruszków, który z pierwszej ligi przenosi się do Ekstraklasy, do Górnika Zabrze. Nowak jest defensywnym pomocnikiem, o którego zabiegało kilka klubów Ekstraklasy, Widzew czy Korona, ale najbardziej zaangażowani byli ci więksi, Raków i Górnik. Jednak Nowak wybrał opcję zabrzańską. Nowak również skończy w tym roku dwadzieścia jeden lat na poziomie pierwszej ligi, no prawie ma już osiemdziesiąt spotkań, jest defensywnym pomocnikiem, no i właśnie jak widać już na tyle doświadczonym, że może akurat w Ekstraklasie sobie poradzi. W każdym razie na jego transfer zdecydował się właśnie Górnik Zabrze. Bardzo mnie ciekawi ten transfer, no taki piłkarz, no to nawet i za rok czy dwa może zostać wytransferowany za naprawdę niezłe pieniądze. A teraz czas na transfer, który nie doszedł do skutku, czyli no może troszeczkę plotka, może nie. W każdym razie chodzi o Michała Rakoczego, który miałby odejść z Cracovii do Górnika Zabrze, który właśnie ostatnio o niego zabiegał. Podobno jednak strony nie za bardzo mogą się dogadać odnośnie finansów. Górnik chciałby najpierw tego piłkarza wypożyczyć, a później wykupić za kwotę od sześciuset do dziewięciuset tysięcy euro. Cracovia oczywiście nie przystała na tę propozycję. Oni oczekują półtora miliona euro. W sumie to się nie dziwię, bo wiadomo, jaki potencjał ma Michał Rakoczy, zresztą no on w tym roku dopiero będzie miał dwadzieścia trzy lata, więc no też uważam, że można go sprzedać za o wiele więcej. No i właśnie pytanie, co będzie lepsze dla rozwoju tego zawodnika? No myślę, że jednak gdyby dostał szansę w Górniku grania po prostu więcej, no to może mógłby faktycznie się wybić, a tak to teraz w Cracovii, no jeżeli faktycznie szykują mu jakieś szanse, to oczywiście niech zostaje, ale jeżeli nie, no to pasowałoby jednak naciskać na ten transfer, bo jak na ten moment w Cracovii po prostu się marnuje, chociaż no podejrzewam, że też trenerzy nie są ślepi i widzą, no widocznie ten piłkarz nie prezentuje się tak dobrze, jakby mógł, no a inni są po prostu lepsi. Lech Poznań. Pierwszy oficjalny transfer potwierdzony przez ten zespół to ściągnięcie Gisliego Thordarsona z Vikingura Reykjavik, czyli z Ligi Islandzkiej. Thordarson jest młodzieżowym reprezentantem Islandii, gra na środku pomocy, w tym roku również skończy dwadzieścia jeden lat, a w barwach Vikingura ma za sobą Mistrzostwo Kraju w sezonie dwadzieścia dwa dwadzieścia trzy, a także występy w Lidze Konferencji w sezonie obecnym. Poznaniacy wyłożyli na Islandczyka pięćset tysięcy euro, więc naprawdę jest to duża kwota jak na piłkarzy, którzy odchodzą z Ligi Islandzkiej. Ale o Lechu było ciekawe i na przykład w kontekście Adriela Ba Louy, ponieważ w mediach pojawiła się informacja, że może odejść do Radomiaka Radom. No właśnie, kluczem jest to, że Lech nie wziął go w ogóle na obóz, nie dostał już swojej drugiej, trzeciej, czwartej szansy w Lechu Poznań i po prostu będzie musiał z klubu odejść. Kibice się cieszą, no bo naprawdę ten piłkarz przez trzy i pół roku strzelił sześć goli, a jeżeli policzymy sobie to, ile zarobił, No to ostatnio wypłynęła informacja, że zarabiał sto czterdzieści tysięcy złotych miesięcznie, więc jeżeli sobie policzymy czterdzieści dwa miesiące około, e, w trakcie których zbierał no właśnie po sto czterdzieści koła miesięcznie, no to około sześć milionów bez premii, to naprawdę za jednego gola miał minimum milion złotych, także ludzie, naprawdę nie dziwię się, że Lech odetchnie z ulgą, jeżeli Ba Loua odejdzie. Natomiast wracając, to Radomiak jednak nie skusił się na ściągnięcie Ba Louy. Czekamy na dalszą sytuację. W każdym razie no nie podejrzewam, żeby ktoś z Polski skusił się na tego zawodnika, zwłaszcza że no właśnie, przelicznik goli na pieniądze naprawdę kiepski. Ale to nie jedyne odejście z Lecha, ale tutaj podobno jednak ważniejsza jest kwestia tego, że piłkarz sam chce z powodów osobistych odejść, no dlatego możliwe, że odejdzie na wypożyczenie. Chodzi o Eliasa Anderssona, czyli lewego obrońcę, który przyszedł w lecie dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku do klubu. No i właśnie teraz może odejść na wypożyczenie. W grę wchodzi kierunek szwedzki lub duński. Z Ekstraklasy odchodzi natomiast Koki Hinokio, czyli piłkarz, który dotychczas grał w Stali Mielec, wcześniej także miał epizod w Zagłębiu Lubin, ale odchodzi do pierwszej ligi, czyli do L K S-u. To jest zawodnik, który no już tego sezonu nie miał najlepszego, bo nie dowiózł żadnych liczb, więc wcale się nie dziwię, że jakoś tam ten kontrakt udało się no w sumie nawet nie rozwiązać, ponieważ L K S zapłacił Stali Mielec, także myślę, że dobry deal, skoro ten zawodnik no, nie radzi sobie już w Ekstraklasie, a jeszcze udało się na nim zarobić, no zwłaszcza, że też jakieś tam zastępstwo sobie Stal znalazła. Fin, Pyry Petteri, a u nas w Ekstraklasie fińskich Petterich się bardzo docenia. W każdym razie Pyry Petteri Hanola, czyli właśnie środkowy pomocnik z Finlandii. To nowy zawodnik Stali Mielec, przechodzi na zasadzie wypożyczenia do końca sezonu, ale z opcją przedłużenia umowy, więc jeśli się sprawdzi, to będzie mógł zostać. Ma za sobą występy w reprezentacjach Finlandii od U szesnaście po U dwadzieścia jeden. W poprzednim roku, a więc w sezonie w Finlandii, bo tam gra się systemem wiosna-jesień, zagrał w dwudziestu dziewięciu meczach, strzelił cztery gole, zanotował osiem asyst, no więc jest to i tak lepszy wynik niż Koki Hinokio. A teraz czas na ciekawe posunięcie Piasta Gliwice, które też jest no, wymuszone odejściem Arkadiusza Pyrki, prawdopodobnym oczywiście, dlatego że Pyrka nie trenuje z drużyną, no i właśnie mówi się o tym, że po prostu z Gliwic odejdzie. W każdym razie do Piasta Gliwice przejdzie Akim Zedadka. Zedadka przychodzi z Lille, do którego trafił po dobrym okresie w Clermont Foot, a w dwa tysiące dwudziestym drugim roku był wart nawet cztery miliony euro. No niestety po transferze w nowym klubie się nie odnalazł, wędrował na wypożyczenia do Auxerre i Realu Saragossa, a po powrocie mógł szukać sobie nowego klubu. W tym sezonie zagrał dwa mecze w rezerwach, a odejść udało się dopiero teraz za sprawą uzgodnienia rozwiązania kontraktu z Lille, dzięki czemu do Piasta trafił zupełnie za darmo. A wcześniej do Piasta dołączył także Erik Jirka, czyli piłkarz, którego możecie już kojarzyć z Ekstraklasy, dlatego że zagrał całą rundę w Górniku Zabrze i to naprawdę zagrał ją nieźle.
Jirka jest Słowakiem i to jeszcze nie starym, a doświadczenie właśnie w Ekstraklasie jakieś tam ma, więc może aklimatyzacja będzie łatwiejsza. No w każdym razie do Polski trafił na stałe, bo rozwiązał umowę z Viktorią Pilzno, z którą zresztą dwa sezony temu grał w Lidze Mistrzów i to rozegrał wszystkie mecze grupowe. W tym sezonie również występował w Lidze Europy w barwach Viktorii Pilzno i zagrał w pięciu meczach, zresztą też w lidze zagrał w dwunastu spotkaniach i strzelił trzy gole, więc myślę, że jest to wynik, który no, może przenieść spokojnie na ekstraklasowe boiska, a też plusem jest to, że ma po prostu właśnie spore doświadczenie. No, niewielu piłkarzy ekstraklasy może się pochwalić tym, że grało w Lidze Mistrzów przeciwko Bayernowi, Barcelonie czy Interowi Mediolan. A teraz czas na strzelanie dla rywala z zamiedzy, no bo przecież wcześniej grał w Górniku, także no, w sumie ciekawi mnie, jak przyjmą to kibice klubu z Zabrza. Idziemy dalej. Radomiak walczy o to zaciekle, rozpaczliwie, żeby utrzymać się w Ekstraklasie. No i teraz obrał troszeczkę inny kierunek, bo już nie jest to Portugalia, Brazylia, a ściąga piłkarzy ze wschodu, głównie z Litwy. Pierwszy z nich to Paulius Golubickas z Żalgirisu Wilno. Podpisał kontrakt aż na dwa i pół roku. Jest środkowym pomocnikiem ofensywnym, który w znacznym stopniu przyczynił się do zdobycia Mistrzostwa Litwy przez Żalgiris w poprzednim sezonie. Strzelił osiem goli, zanotował czternaście asyst, a jego nazwisko przejawiało się także wśród innych ekstraklasowych klubów. Golubickas gra także w reprezentacji Litwy, ma za sobą trzydzieści występów, więc zawsze jest to e, jakiś poziom też europejski. Pewnie niewielkie turnieje, ale jednak także eliminacje, więc bardzo ten transfer mnie ciekawi. No zawsze oczywiście jest to inna liga, z której przychodzili piłkarze do nas i wcale nie brylowali, ale myślę że też warto tego zawodnika obserwować. Drugi transfer Radomiaka z Litwy to pozyskanie Steve'a Kinga. Jest dwudziestoczteroletnim środkowym obrońcą, który jak dla mnie to jest jakimś wędrownikiem, bo w sumie to co chwilę zmienia kraj, w którym gra. Grał na Malcie, w Stanach, w Estonii, Czechach i właśnie na Litwie. To mimo wszystko jednak na Litwie na pewno w końcu odnalazł swoje miejsce, bo zagrał w zeszłym sezonie w trzydziestu czterech meczach i strzelił cztery gole, a środkowy obrońca w Radomiaku na pewno bardzo się przyda, dlatego też, że podobno odchodzi Rafael Rossi, Mateusz Cichocki leczy zerwane więzadła krzyżowe, no i w zasadzie to ostatnim nominalnym stoperem został Rahil Mammadow, a Luizão, który również pod koniec tej rundy występował na tej pozycji, również odchodzi i teraz pomówimy sobie o tych, którzy właśnie z Radomiaka odchodzą na pewno. No i właśnie z klubem pożegnał się Luizão, z którym rozwiązano kontrakt za porozumieniem stron, ale klub, jak widać, już bez problemu sobie znalazł. Z Radomia odszedł także João Peglow, na którym Radomianie jeszcze zarobili, jednak dokładnej kwoty przejścia do M L S, do D C United nie znamy. I wisienka na torcie Wagner Dias, który odchodzi z klubu po aferze związanej z pobiciem Rafała Wolskiego podczas treningu. Rzekomo zawodnicy pokłócili się o jakąś błahostkę, a agresor uderzył Wolskiego tak, że ten stracił przytomność. No i właśnie teraz widać, jakie są tego konsekwencje. Dias odchodzi.
Kontrakt został rozwiązany mimo tego, że no miał go podpisanego do dwa tysiące dwudziestego szóstego roku. Tyle na dzisiaj, ale oczywiście trzymamy rękę na pulsie, dlatego że transfery się dzieją cały czas, codziennie i podejrzewam, że no właśnie nawet i w tym momencie jakiś transfer mógł się wydarzyć i wy mi zaraz w komentarzu napiszecie, że to się wydarzyło, a tego w filmie nie ma. No cóż, takie są realia tego okienka transferowego. Nakręcamy się, pierwszy film w tym temacie już puszczam, a wy obserwujcie kolejne. Dzięki wielkie za dzisiaj i oczywiście do zobaczenia.